Nie jesteś ofiarą, jesteś wojownikiem. Nie przyszedłeś tu, by się dostosować. Nie przyszedłeś, by zadowalać innych. Nie przyszedłeś, by umrzeć w systemie, który karmi się twoim lękiem. Przyszedłeś, by pamiętać, by złamać kod, by iść drogą, którą widzą tylko ci, którzy porzucili ślepotę. Wojownik świadomości nie walczy mieczem. On walczy percepcją. Nie poddaje się emocjom. Obserwuje je jak cienie przy ognisku. Nie reaguje, odpowiada. Nie śpi, śni na jawie. Każdy dzień to rytuał. Każde spojrzenie, lustro prawdy. Każda myśl, potencjalna pułapka. I kiedy Matrix szepcze, chodź, pokażę ci prawdę, wojownik słyszy, to kolejny test. On nie szuka aprobaty, nie potrzebuje autorytetów. On zna tylko jeden kompas, wewnętrzne wiedzenie. Bo prawdziwa siła to nie kontrola nad innymi, to kontrola nad własnym cieniem. To wolność od opinii, przeszłości i własnego ego. Nie boisz się śmierci? To dopiero początek. Najpierw umrzyj jako fałszywa tożsamość, która stworzył ci Matrix. I narodź się jako istota pamiętająca. Wojownik świadomości widzi świat jako sen, ale nie śpi w nim. On tworzy sen, który prowadzi do przebudzenia. Jeśli to słyszysz, to znaczy, że już stoisz na ścieżce. Nie oglądaj się za siebie. Nie ma powrotu. Wdech, cisza, ruch bez ruchu. Nie musisz wiedzieć wszystkiego. Wystarczy, że czujesz. To nie motywacja, to kod inicjacyjny. To nie tylko filmik. To sygnał. Rozpoznaj, pamiętaj, zdecyduj. Niech twoja świadomość stanie się bronią.